Audi Q4 e-tron. Jesteśmy w okolicach Karpacza. Witajcie na pierwszych jazdach elektrycznym Audi e-tron. To niezwykły samochód w historii Audi. A dlaczego niezwykły? Bo wyobraźcie sobie, że podczas premiery samochodu Audi chwali się, uwaga, bardzo przestronnym wnętrzem, chwali się ogromną ilością miejsca w środku, szczególnie schowkami o łącznej pojemności 25 litrów. Na tym nie koniec. Audi jeszcze chwali się rozwiązaniami ułatwiającymi przewożenie na przykład dużych 1,5-litrowych butelek w drzwiach. Czy tak można się chwalić w przypadku samochodu premium? No cóż, elektromobilność oznacza zupełnie nowe czasy w motoryzacji. I Audi Q4 to jest jeden z tych samochodów, który z pewnością odmieni kompletnie oblicze producenta z Ingolstadt. A cóż się kryje za tym niezwykle interesującym nadwoziem? Zacznijmy od przodu, bo okazuje się, że wszelkie detale w tym samochodzie mają większe znaczenie, niż moglibyśmy się spodziewać. Zacznijmy od elementów zderzaka. Wydawać by się mogło, że wszelkie elementy, które tutaj widzicie, tak jak na przykład różnego rodzaju specjalne przetłoczenia, to jest przede wszystkim kaprys stylisty. Nic bardziej błędnego. Okazuje się, że nawet niewielkie przetłoczenia w zderzaku, w spoilerze, a nawet na lusterku wstecznym w przypadku auta elektrycznego mają wpływ na zasięg. I uwaga, tego typu elementy mogą zwiększyć zasięg nawet o 14 km. Niewielkie przetłoczenia na lusterku mogą zwiększyć zasięg o 3 do 5 km. Jeżeli będziemy tak ciułać, to nagle okaże się, że stylistyka i to, jak auto się prezentuje, może mieć przełożenie na kilkadziesiąt kilometrów zasięgu więcej. No dobrze, to wiemy, że stylistyka ma wpływ na to, jak daleko i jak długo będziemy tym autem jechać. A teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, jak duże jest to Audi Q4 e-tron? No cóż, mogę być punktem odniesienia, mierzę prawie 1,80 m wzrostu. To, co macie okazję podziwiać, to jest samochód, który, uwaga, plasuje się gabarytami pomiędzy podstawową odmianą na przykład Volkswagena Tiguana, a Skodą Kodiaq. Natomiast rozstaw osi jest niemal taki sam jak w Volkswagenie Passacie. Czyli mając kompaktowego SUV-a elektrycznego z rozstawem osi jak samochodu z segmentu klasy D, rzeczywiście możemy mieć duże wnętrze. A jak jest naprawdę? Zobaczmy.
W Q4 poczujecie się jak w domu. Jeżeli przyzwyczailiście się do filozofii obsługi samochodów w grupie Volkswagena, to właściwie nic Was nie zaskoczy. Przede wszystkim najważniejsze elementy sterowania przez ekran dotykowy. Ale uwaga, mimo mody w grupie Volkswagena na sterowanie dotykowe, nie zabrakło klasycznych przycisków do obsługi klimatyzacji. Jeżeli chodzi o wygodę foteli, naprawdę nie mam żadnych uwag. Jeżeli chodzi o ilość miejsca z przodu, świetnie. Plastiki? Tu mógłbym trochę narzekać, że jest świetny miks materiałów, które sprawiają przyjemne wrażenie, jeżeli chodzi o dotyk, ale także jest też miks materiałów, które kojarzą się na przykład z Volkswagenem Golfem, Skodą Octavią czy Seatem Leonem. Niemniej pierwsze wrażenie jest takie, jest to bardzo solidnie i porządnie zmontowane wnętrze. A ilość miejsca? Jak sami wiecie, przyjmujemy 1,80 m wzrostu, więc ja mogę naprawdę machać głową, nie ma problemu, być może nawet starczy miejsca na czapkę. Jeżeli chodzi o szerokość, o wygodę pozycji za kierownicą, to jest taka klasyka z grupy Volkswagena, jest naprawdę bardzo wygodnie. A jak to wygląda z tyłu? Zobaczmy. Kierowca taki jak ja, czyli 1,80 m z przodu i 1,80 m z tyłu. Miejsca starczy na dwóch takich gości jak ja. Miejsca na kolana bardzo, bardzo dużo, chociaż niepokoi to, że kolana będą się musiały, jeżeli kiedykolwiek to nastąpi, stykać z twardym tworzywem. Dlaczego nie ma tutaj niczego miękkiego? Szkoda. Zimą może być ciekawie, jeżeli założymy na przykład grubsze buty, bo już wtedy trochę będzie gorzej z miejscem na stopy. Ale poza tym, jakbym się uparł, pewnie mógłbym jechać bez problemu w czapce i w dalszym ciągu będę miał jeszcze mnóstwo miejsca nad głową. Zwróćcie uwagę jeszcze na jeden ciekawy gadżet. Tak jak z przodu w przednich drzwiach Audi chwali się, uwaga, uchwytami na butelki. To takie same uchwyty znajdują się również w boczkach dla pasażerów z tyłu. Dożyliśmy czasów, kiedy w segmencie premium można się chwalić miejscami na transport butelek. Ciekawe, nieprawdaż? Zajrzyjmy, co możemy przewieźć z tyłu. Nawet bagażnikiem można się chwalić w segmencie premium. I nie bez powodu. Zresztą zerknijcie sami. Audi twierdzi, że w Q4 e-tron jest, uwaga, 520 litrów bagażnika. Zerkając na to, trudno mi w to uwierzyć, ale Audi z pewnością liczy także miejsce, które się znajduje pod podłogą. W związku z tym faktycznie możemy się doliczyć 520 litrów. Jak na SUV-a premium, to taki wynik jest tym bardziej imponujący, że Audi twierdzi, że Q4 E-tron ma dokładnie takiej samej pojemności jak bagażnik, jak znacznie większy spalinowy Q5. Więc trzeba przyznać, że bez problemu będzie można się spakować nie tylko na letnie, ale i na zimowy wyjazd, na przykład na narty. Tym bardziej, że można zamówić dzieloną kanapę w taki sposób, aby był też otwór do transportu nart. No to wbrew pozorom nie jest takie oczywiste we współczesnych samochodach. No dobrze, to już wiecie, jak prezentuje się Audi Q4 na zewnątrz i jak się prezentuje w środku. Ile jest miejsca, nie tylko w kabinie i w bagażniku. To teraz pora sobie odpowiedzieć na pytanie, jak się tym jeździ. Do wyboru będziecie mieli trzy wersje silnikowe. Wersję o mocy 170 koni, 204 koni i 299 koni. Ja miałem okazję pojeździć tymi dwoma najmocniejszymi, czyli 299 i 204 konie. To już tak z taką aptekarską dokładnością. Jedno muszę Wam powiedzieć, że bez względu na to, na jaką wersję silnikową się zdecydujecie, możecie liczyć na bardzo spontaniczną reakcję. No w końcu to jest samochód elektryczny, w którym ten moment obrotowy macie dostępny praktycznie od ręki, jeżeli tak to mogę powiedzieć. Czyli tak, zero problemu z włączeniem się do ruchu, zero problemów z wyprzedzaniem nawet długiej ciężarówki. Jeżeli do tego jeszcze dodać, że to się wszystko odbywa w tak zwanej absolutnej ciszy, bo trzeba pochwalić Audi Q4 e-tron za jedno. Tu jest naprawdę, ale naprawdę cicho. Pamiętajcie jeszcze o jednym. Wybierając najmocniejszą wersję silnikową, musicie liczyć się z jedną rzeczą, a mianowicie taką, że tylko wersja 299-konna jest dostępna, uwaga, z napędem na wszystkie koła. Natomiast pozostałe obie wersje silnikowe to po pierwsze jeden silnik zamiast dwóch, a po wtóre napęd tylko na jedną oś i to oś tylną. Cóż jeszcze powinniście wiedzieć, jeżeli chodzi o przyjemność z jazdy? No oprócz ciszy możecie także odpowiedzieć sobie sami na pytanie, czy potrzebujecie w ramach opcji na przykład zainwestować w dobry system audio. Uwaga, w Audi Q4 e-tron czeka Was prawdziwa niespodzianka. Otóż okazuje się, że w miejsce tak dobrze znanego systemu Bang & Olufsen, który znajdziecie praktycznie niemal w każdym spalinowym Audi, okazuje się, że w elektrycznym Q4 e-tron Bang & Olufsen już nie znajdziecie. Jego miejsce zajął system Sonos. To jest taki producent, który znany jest przede wszystkim w środowisku miłośników systemów multiroom, czyli takiego domowego nagłośnienia, które tak naprawdę umożliwia nam stworzenie systemu audio dla całego domu, dla wszystkich jego pomieszczeń. Co do systemu Sonos, jeszcze nie wiem, ile kosztuje jako opcjonalny dodatek, ale wiem jedno. Jego brzmienie trochę rozczarowuje, szczególnie kiedy pamiętam, jak doskonale brzmiał system audio firmowany przez Bang & Olufsen. Cóż jeszcze pozostaje Wam opowiedzieć o przyjemnościach z jazdy? No cóż, przyzwyczajcie się do tego, że w Audi Q4 e-tron możecie liczyć na wiele systemów wspomagających kierowcę.
Część tych systemów możecie, właściwie część systemów, jeżeli chodzi o ich pracę, możecie śledzić na ogromnym ekranie Head-Up Display. W praktyce oznacza to tyle, że kiedy na przykład poruszacie się drogą, na której co rusz macie okazję zbliżać się do środkowego pasa, wówczas zobaczcie świetną, ogromną linię, ogromną, tu podkreślam, ogromną czerwoną linię wyświetlaną przed nami, plus do tego oczywiście tak zwaną nawigację z funkcją rozszerzonej rzeczywistości, czyli charakterystyczne dynamiczne strzałki, które wskazują nam, jak mamy poruszać się po drodze. Muszę powiedzieć, że na co dzień jest to bardzo dobre i przyznaję, że bardzo ułatwia orientację także w tych miejscach, w których po prostu pojawiam się po raz pierwszy i nie jestem pewien do końca, jak mam jechać. No cóż, wiem jedno, że bez względu na to, jaką wersją nadwoziową, przepraszam, nie nadwoziową, ale silnikową będę jechał, ten zasięg nie będzie taki zły. W najsłabszej wersji jest to nieco ponad 300 km, czyli wydawać by się mogło niewiele. Ale najlepsza wersja, czyli odmiana 204-konna, najlepsza pod względem zasięgu, oznacza, że w cyklu WLTP Audi obiecuje, że przejdziemy nawet, uwaga, do 520 km. A to jak na auto elektryczne jest już naprawdę całkiem dobrym wynikiem. Jeżeli jeszcze będziecie mieli szczęście, że traficie na ładowarkę, mocną ładowarkę, czyli na przykład o mocy 100 kW, to wówczas cóż się okazuje, że każde 10 minut ładowania to dodatkowe 130 km. A to już jest naprawdę całkiem niezły wynik, pod warunkiem, że traficie na taką ładowarkę. Audi Q4 e-tron możemy jeździć, uwaga, w kilku trybach jazdy. Oczywiście możemy skorzystać z takiego tradycyjnego przełącznika Drive Select, czyli mamy do wyboru Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic. Inaczej, każdy tryb oznacza mniej lub bardziej energiczną reakcję na pedał gazu, może się troszkę zmienić charakterystyka układu kierowniczego, ale dla kierowcy najważniejsze jest zupełnie co innego niż ten tryb, jaki sobie wybierze, korzystając z przyciska na desce rozdzielczej. Istotne jest to, co znajdziemy, jeżeli chodzi o selektor tak zwanej skrzyni biegów. Oczywiście jest już to selektor tak zwany elektroniczny, więc takim charakterystycznym przełącznikiem na desce rozdzielczej możemy sobie, uwaga, przełączać pomiędzy takim trybem standardowym Drive, do jakiego przywykł każdy użytkownik samochodu ze skrzynią automatyczną. Możemy mieć też tak zwany tryb B. Cóż ten B oznacza? No to jest nic innego jak taka rekuperacja, czyli odzyskiwanie energii. I uwaga, po włączeniu trybu B mamy to odzyskiwanie energii w maksymalnym stopniu, jak to jest to możliwe. Co to znaczy dla kierowcy? Że kiedy odpuści pedał gazu, to samochód zaczyna bardzo, ale to bardzo wyraźnie zwalniać. Nie jest to może ten sam efekt, jaki na przykład znają użytkownicy Nissana Leaf. Niemniej tryb B takiej maksymalnej rekuperacji sprawia, że do hamulca będziecie sięgać bardzo, ale to bardzo rzadko. I to jest kluczowe, co powinniście wiedzieć, wybierając tryb B, czy wybierając tryb Drive. Wybór należy do Was.
Na koniec jeszcze jedno. Audi Q4 e-tron znane jest także, jeżeli chodzi o polskie ceny. A to oznacza, że najtańszą wersję możecie mieć już za mniej niż, uwaga, 200 tysięcy złotych. Najdroższą ponad 250 tysięcy. Teraz pozostaje tylko kwestia, która Wam będzie najbardziej odpowiadać. Bo jednego jestem pewien. To naprawdę bardzo przyjemny samochód, którym bez trudu można się wybrać w podróż dłuższą niż tylko na przykład do kina w mieście czy do supermarketu, ale także na przykład nad polskie morze czy w góry. Tyle z okolic Karpacza. Tomek Okurowski, pierwsze jazdy Audi Q4 e-tron w Polsce. Pozdrawiam.